Po bardzo długiej nieobecności wybrałam się na działkę i chociaż pogoda jest troszkę gorsza niż zapowiadali, ale wiem, że przez cały tydzień, piękny tydzień, gdzie ma być bardzo, bardzo ciepło i słonecznie, nie uda mi się przyjechać, dlatego zaryzykuję. Dzisiaj wysieję już do gruntu rzodkiewkę, pietruszkę, marchewkę. No i wiecie co, tutaj sobie zaczęłam szykować grządki. Muszę wyplewić jeszcze tą cebulę, która była na jesień wysiana, ale niestety okazało się, że jakiś zwierzak mi włazi na działkę. No i tutaj narobił mi w grządce i narobił mi tu w kącie. Wiecie, to jest jakby od pieska, ale tu raczej psów nie widziałam, więc nie wiem, co to za zwierzak. A że było wesoło, którędyś wchodzi chyba sarna. Powiedzcie mi, czy to jest sarny? Wszystkie ścieżki zarypane. Jeżeli tak, no to trzeba szukać śladów, aczkolwiek kopyt nigdzie nie widziałam. No to do podwyższonych grządek nie wchodziła widocznie, a tak na trawie no to nie widać, więc nie wiem, ale wydaje mi się, że to musiała niestety odwiedzić nas sarna i którędyś znalazła sobie przejście. Więc zanim cokolwiek zacznie rosnąć, trzeba to ogarnąć, no bo nie będzie plonów. Chcę dzisiaj też wysiać groszek, ale to zaraz Wam powiem, nie na groszek, <laughs> że tak to ujmę. Może jakąś rukolę się uda, rzodkiewkę. Wszystko oczywiście pod włókniny. Włókninę białą, są różne grubości, są siedemnastki, trzydziestki, pięćdziesiątki, ale pięćdziesiątka to już jest strasznie, strasznie gruba, a znowuż siedemnastka cieniusieńka, więc wybrałam trzydziestkę. To jest trzydzieści gram tak opisane. Troszeczkę marchewki na pierwszy zbiór, yy, pietruszkę naciową. No i teraz tak, mam rozsadę yy, kapusty wczesnej i rozsadę sałaty. Całkiem fajną, już po trzy, nawet pięć listków niektóre, więc przydałoby się ją wysadzić. Chciałam ją wysadzić w tunelu foliowym, ale niestety przez zimę ma parę uszkodzeń i musimy najpierw ją naprawić, znaczy yy, naprawić tunel foliowy, więc tam odpada. No ale ta rozsada już, no, muszę ją wysadzić, bo nie mogę też przytrzymać kapusty. Ona wygląda na maleńką, ale wcale taka mała nie jest. Więc tutaj mam takie pałąki, to jest chyba z włókna szklanego i zaraz Wam pokażę właśnie, jak przykryję sobie tą włókniną. I teraz tak, tutaj mam czystą ziemię. Ja bym to ściółkowała albo słomą, albo trawą, ale teraz do trawy dostępu nie ma, więc słomą. Ale, ale nie będę na razie tego ściółkować. Dlaczego? Bo ziemia jest zimna. Tutaj też jeszcze pokażę czosnek.
Ale mm, chcę, żeby się ogrzała po prostu od słońca, od temperatury przez ten tydzień, gdzie ma być ciepło. E, chaszczy nie wiadomo ile nie wyrośnie, a jakbym przykryła ściółką, no to by ta ziemia się nie grzała, tylko ściółka by odbijała to ciepło i długo by ziemia była zimna. Tutaj mam groszek. No i właśnie chcę go wysiać, może nie tak na groszek do jedzenia. Yy, gęsto nasypałam, to jest kastra budowlana czterdzieści litrów. Chcę na młode listki. To jest groszek cukrowy, odmiana, ale myślę, że to jest bez różnicy jaka odmiana groszku, bo mi po prostu zależy na zielonych listkach, młodych, świeżych. Nie wiem, do surówki, może duszony z masełkiem, więc to mm, tak. I ta kastra wyląduje teraz w tunelu foliowym. E, czosnek. Czosnek bardzo ładnie wstrzedł po zimie, jak widać, on tu sobie będzie rósł. Tej ściółki na razie nie ściągam, dla czosnku jest zupełnie to niepotrzebne. Stopniowo, spokojnie sobie ta ziemia się nagrzeje. Dla czosnku to nie jest takie ważne. Tak samo cebula. Cebula ładnie wzeszła, tu też mam wyściółkowane takim suchym obornikiem, znaczy no to jest obornik, ale tutaj osiemdziesiąt procent to jest samego siana i to jest cienko wyłożone, więc sobie spokojnie przez sezon będzie się rozkładać. To nie jest wymieszane z ziemią, tylko tak na wierzchu, żeby ta ziemia nie parowała. Więc mówię, tam gdzie sieję rzodkiewkę, yy, pietruszkę i marchewkę nie przykrywam, nie ściółkuję na razie, żeby ta ziemia się nagrzewała. Ma być po siedemnaście szesnaście stopni przez kilka dni i tak oto przykrywam włókniną. To tylko dwie grządki na razie. Tak, wiecie, wiecie, po zimie trzeba troszkę się rozładować na tej działce. I tutaj sobie to będzie chroniło od wiatru, a wiatr jest jakby teraz naj, najbardziej zimnym przeciwnikiem naszych wschodów czy rozsad, które tu posadziłam. Jak się nie uda, tak wczesny wysiew, tak wczesna rozsada, to się nie uda, ale ja jestem dobrej myśli i wierzę, że jak za tydzień przyjadę, to zobaczę wschodzącą rzodkiewkę, całą sałatę, bo właśnie pojawiły się już ślimaki i tego się boję. Papa.